Cześć.
Siemanko, witamy na kolejnym filmie Ambera u Foxa. Doczekaliśmy się w końcu wykończeniówki. Ekipy powoli tutaj rozpoczynają swoją robotę. Jesteśmy aktualnie w garażu, który jest poniekąd troszeczkę już wykończony, ale zostało jeszcze trochę poprawek im. Także mamy już go jakby wygładzonego i wymalowanego.
Na gotowo.
Tak, na gotowo. Także tak on się prezentuje. O, o tu będzie lepiej widać. Widać, jest wymalowany.
Sufit czarny i czarna ścianka ta tutaj na wprost.
Tak, i te rury wszystkie, co były, też są na czarno zrobione. No a reszta jest biała, nie? Także fajnie się z tą posadzką żywiczną to wszystko komponuje. Pompy ciepła jeszcze nie mamy. Czekamy, już mamy wycenianą ją wstępnie, ale parametry muszą dokładnie dobrać, ale będzie raczej osiem kilowatów. Także już zaczyna to wszystko powoli przypominać dom.
Tutaj już będziemy składować wszystkie rzeczy do domu. Przyszły kafle. Jedne, drugie. Także już coś się dzieje.
Tak, tutaj trochę sprzętu z Ikei też zamówiliśmy, bo tutaj Asia miała, dostała rabaty, no to żal by było nie skorzystać.
Tak.
Zawsze parę złotych do przodu. Tutaj kolejne kafle, no ale to jest tylko częściowo. Myśmy zamówili wszystko, no ale trzeba czekać, zanim to przyjedzie ze wszystkich yy, fabryk.
Trzeba czekać, tak.
Tu Wam jeszcze pokażemy. Na zewnątrz ten frez to się doczekaliśmy, bo mieliśmy strasznie słabą jakości tutaj nawierzchnię, że nawet kontenera nie można było odebrać. Także tak się ten frez prezentuje. To się wykorzystuje pod budowę dróg, dokładnie pod asfalt to idzie. Także teraz mamy wszystko fajnie utwardzone.
Ale zamówiliśmy jeszcze trochę tego frezu, żeby też wysypać na drogę.
Tak, żeby tutaj wysypać na drogę, no i troszeczkę tutaj, gdzie stoi, tutaj w lewo, to wszystko podsunąć, tak, no bo garaż widać, że jest troszkę bardziej w bok.
Wyrównać, nie?
To na razie było tak pod powierzchnię roboczą przygotowaną, ale na słońcu to się bardzo fajnie utwardza, tak jak mówiła ta ekipa, co to wykonywała. No i nie jest to jakieś Bóg wie jak drogie, bo żeśmy za to wszystko tutaj dwadzieścia parę ton i koparka cały dzień pracy. Tutaj też było wiadomo troszkę ziemi odsypanej, biała włóknina jest pod to też dana, żeby się nie mieszał piasek razem z tym frezem. No to wyszło nas dziesięć tysięcy, a teraz yy, podobny przyjedzie ładunek tona, tonażowo, także, ale to wyjdzie nas już o wiele mniej, bo on tutaj nie będzie brał żadnej koparki, tylko weźmie zwykłą ładowarkę. I tutaj po dobrej znajomości, że tam do tej żony też mam projekt ogrodu, da nam dobrą cenę, tam, że to wyjdzie tam parę tysięcy, także liczę do piętnastu tysięcy maksymalnie, że wyjdzie nas ten cały podjazd. No i to też jest fajny plus, bo to już jest jako dobra baza pod kostkę czy pod płytkę, które będziemy tutaj kiedyś chcieli mieć.
No także z zewnątrz w końcu bezpiecznie można wjeżdżać. Wszystkie ładunki normalnie podjeżdżają, ciężkie wozy z windami, także nie mają żadnego problemu.
Także przechodzimy do dalszej części domu. W końcu tutaj się doczekaliśmy. Może jeszcze nie do końca, ale już zaczęli robić sufity.
Tak, także tak sufity już wyglądają, profile przygotowane wstępnie.
Tutaj w kuchni właśnie będzie podwieszony sufit jeszcze dodatkowo. Znaczy, Boże, nie, napinany sufit. Yy, I napinany sufit będzie w salonie.
Tak, no i tam jeszcze widać, tutaj skieruję, o, tam jest już przygotowany pod okap też od wentylacji z wyspy. Tak, i tutaj jak Asia mówi, że tu będzie też właśnie podwieszane i napinane w środku czarna ramka, tu mają też przygotowane.
I tak samo napinany, jeżeli chodzi o hol. O tym zapomnieliśmy dodać.
Tak jest, ale tam jeszcze akurat nic nie jest przygotowane. Tutaj jeszcze, ale tu będziemy robić zmianę, bo tu chcemy taką ramkę mieć, ale ta ramka jest szeroka, trzeba będzie ją znacznie zwęzić. Tu będzie schowana ta szyna podwójna na zasłony, czyli taka zasłona przezroczysta i zasłona zaciemniająca, dlatego podwójna szyna.
Tak. Także przechodzimy dalej, może do łazienki. Coś już tam się dzieje.
Tak, w łazience już mamy tutaj geberity przykręcone na stałe, odpływy liniowe do prysznica, no i poprzygotowywane już pod yy, wszystkie krany i baterie, tutaj wypuszczone instalacje. Także no tak to wygląda tu na dole. Dobra, jesteśmy u góry. Wejdziemy wpierw do pralni. Tu już mamy sufity podwieszane, gotowe, zapłytowane. Tu jeszcze te rurki od rekuperacji będą ścinać na zero, że potem jak te wentylatorki ozdobne to przyjdą, żeby po prostu były zlisowane równo z sufitem.
No i gładzie tutaj dojdą. I malowanie.
Tak, gładzie tam malowanie i trochę kafli, wiadomo. Tu jest nasza sypialnia, ale tu jeszcze za bardzo nie jest robota zrobiona. Tu bardziej też mają magazyn sprzętowy. No tu są przygotowane ewentualnie profile, można zobaczyć. Pod wełnę.
Motylek wleciał.
O, motylek, tak.
Jak te ptaszki.
Ptaszków już raczej nie mamy w domu. Wczoraj wygoniłem ostatniego. No i tutaj ta nasza łazienka tak samo.
Odpływ.
Instalacje, odpływ, tu pod dwie umywalki, pod wannę z hydromasażem, dlatego też jest od razu prąd przygotowany. No, także tutaj geberit już stoi.
Wypuścił, nie? Tutaj to jest ta rurka pod bidetkę.
Tak, i tu jest pod bidetkę jeszcze, bo Asia sobie zażyczyła, że była bidetka u nas w łazience.
Także całe szczęście. Przydatna sprawa.
Przechodzimy dalej.
Dobra, zaraz pokażemy jeszcze też strych.
No, trzeba w tempie, bo już widzę, że baterię mam mało. Dobra, no i tu jest łazienka ogólna, tak samo instalacje tu przygotowane. Tu jest taka ramka zrobiona, bo tu będziemy mieli taką e, przedściankę z taką półeczką wnękową na kosmetyki. Gebericik, już też widzę profile przygotowane pod zabudowę. No i tak samo tutaj jest pod prysznic. Wszystko, odpływy.
Dobra, to idziemy dalej.
Tak, tu jest pokój naszego syna Bruna. Też już cały jest przygotowany pod gładzie, malowanie później.
Już też na gotowo. O, tu są te największe kafle.
Tak, tu mamy transport kafli do góry. Wrzucili od razu windą, bo ekipa mówi, że lepiej nosić to z góry.
Czekaj, jaki to jest wymiar? dwa, dwa, dwa dwadzieścia czy dwadzieścia?
dwa siedemdziesiąt.
dwa siedemdziesiąt. O, czekaj, tutaj otworzył.
Ale tutaj tak, tak nie za bardzo, jak widać, czy widać.
No. No troszkę są zabrudzone, nie?
No takie marmurowe, nie? Jak to u nas w stylu glamour. No i tak samo tutaj jest inny model kafli, matowe, też takie a la marmur, to jest sto dwadzieścia na sto dwadzieścia.
A te to nie kojarzę ich, gdzie one miały iść.
No gdzieś tam na pewno. Chyba do łazienki tej wspólnej podłoga. No i tu jeszcze jakieś są, ale tu już są zabezpieczone, także nie będzie nic widać. Także tak to wygląda. Jeszcze przejdziemy do, obok do pomieszczenia. No tutaj też jest przygotowany sufit już na gotowo w moim gabinecie. No i tu jeszcze w drugim pokoju u góry. Tak samo jest wszystko zamknięte na zero. Jeszcze tu ekipa zostawiła drabinę, także będę mógł Wam pokazać w końcu strych, jak to u nas wygląda. Dobra, jesteśmy na strychu. Tak on się prezentuje. Tutaj mamy okna dachowe obrobione. Dwie sztuki. I tu jeszcze zamówiliśmy to, co kiedyś tam mówiliśmy na filmie. Jedno i drugie tam obok, one są jeszcze nie obrobione, no ale to niedługo ekipa zrobi. Także tutaj jest do szczytu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z perspektywy, jak ja tutaj stoję nad tymi belkami. To ile mam jeszcze miejsca. Widzicie, do tych belek no dosyć jeszcze z zapasem, a co dopiero do szczytu, który jest tam no, gdzieś u góry. No i poprzez cały strych można sobie tutaj chodzić. Także no jest tutaj ładny kawał metrażu. Chcemy tu przyszłościowo właśnie sobie tą zrobić siłownię. Także tu jeszcze tylko dojdzie farba. No, ta ścianka i ta naprzeciwko będzie czarna. I ten szczyt, który jest tam u góry, ale to Wam ciężko będzie pokazać. O, może tak. Tak będzie najlepiej. Ten szczyt będzie tutaj czarny cały. Taki paseczek wąski. Także będzie to fajnie się komponować. No to będzie też przy okazji jakby jakaś nasza graciarnia. Plus spanie dla gości może też być. No i oczywiście siłownia Asi.
A te belki w końcu da radę pomalować?
Nie, belki te niestety te pionowe.
Ale co powiedział, że nie można? Upewnił się?
Tak, bo sprawdzał, ale no jeszcze zobaczymy tą bejcę, co ty zaproponowałaś.
No tak, no bo jak patrzę na to, ja myślałam, że one są Typowo w kolorze drewna, jak one są takie zielone, no to...
No one są takie zaimpregnowane na zielono, tak jak to wychodzi jakby tam z oryginalnie.
No to nie, no to to wygląda słabo.
No także spróbujemy jeszcze z taką bejcą, która jest do takich właśnie lakierowanych yy, belek. No i zobaczymy, co wtedy finalnie z tego wyjdzie. No i tutaj jest też peszel przygotowany, żeby było światło i prąd na górze.
Miejmy nadzieję.
Dobrze, także schodzimy z powrotem na dół.
No, także możemy powiedzieć, yy, w zasadzie o kosztach za dużo nie, no bo jeszcze no, czeka nas yy, opłata za to, co teraz się dzieje.
No.
Tylko kafle kupiliśmy, no to na cały dom nas wyszło, no ale wiadomo, każdy ma swój gust i tak dalej, nie?
Tak, tylko kafli też nie ma wszystkich, no ale zapłaciliśmy tam z, za całość z rabatami czterdzieści pięć tysięcy, tak około, czterdzieści cztery, no czterdzieści pięć, coś takiego.
Za całość.
No ale to też wiadomo, te wielkoformatowe to swoje kosztują, no ale tu jest ich kilka sztuk, no to wiadomo, tam no, każda kosztuje tam parę stów jedna, a tu kilka sztuk to już daje nam dwa trzy tysiące.
Tak.
No ale to już takie są naprawdę fajne kafle i z porządnej firmy. No i te sprzęty też w większości Geberita, czy Diante, czy coś takiego, także wszystko staraliśmy się kupować, taka no średnia, średnia wyższa półka. Też z rabatami z tej firmy właśnie, co tam żeśmy wcześniej kupowali różną armaturę i tak dalej. No i za garaż też nam wyszło osiem tysięcy za robociznę i materiał wyszedł tam około trzech, także jedenaście na gotowo. Wiadomo, jeszcze te poprawki tam będą musieli zrobić. No i teraz co? Zaczęli tutaj to piętro. Parter, jak zrobią te wszystkie jakby podwieszone sufity, czyli konstrukcje wpierw przygotują, to się rozliczamy też z nimi za to. Ale to musimy jeszcze przeliczyć metry, żeby to wszystko tam dopiąć. No i potem jak to zrobią, to zaczynamy już wtedy gładzenie, malowanie. Kafelkarze w międzyczasie też skończą, no i też jesteśmy umówieni w przyszłym tygodniu ze stolarzem, żeby już przyszedł tutaj wszystkie pomiary porobił.
Ze stolarzem.
No i powoli, powoli ku końcówce zbliżamy się coraz większymi krokami. No i w międzyczasie też właśnie jeszcze musimy zagadać, w przyszłym tygodniu się widzimy, jak będziemy mieli urlop yy, z gościem od balustrad zewnętrznych i wewnętrznych. A, no i też z początkiem sierpnia mamy się dzwonić ze yy, gościem od elewacji, żeby już też elewację mógł nam zrobić, żeby po prostu zamknąć ten dom przed zimą, bo bez sensu, że na koniec to jest tak fajnie wysuszony. Te tynki fajnie wszystkie i posadzki podosychały, żeby po prostu znowu wilgoć weszła przez zimę, bo to jest bez sensu, nie o to chodzi.
No tak, to by tylko, no, tak.
I to tylko bo wszystko jakby wydłużyło i też farba, która by malowali tutaj, to by była narażona na to, że yy, no tak, odpryskiwać albo by się takie grudy czy pulchniaki takie porobiły na ścianach.
Się zaczęła odpryskiwać, nie?
No, także to tyle.
Także teraz to w zasadzie Michał często przyjeżdża, prawie codziennie, co drugi dzień.
No niestety wykończeniówka daje w kość, budowa domu surowego, otwartego to był spikuś do tego, co jest teraz.
Tak, ale bo mieliśmy fajną ekipę, która, która nas nie potrzebowała.
Tak. Tak, no praktycznie tylko z kasą się przyjeżdżało, nie? Ale każdy szczegół, każda pierdoła, czy właśnie jakaś szyna do zasłon, czy szerokość tego, wymiary tego, czy jakieś oczywiście niezgodności też są duże z tym archi- z arch- projektem archi- archi- od architekt.
A teraz to w zasadzie tak, wysokości projektem.
No ale dochodzimy jakoś do tego sami, żeby to wszystko było tak, jak chcieliśmy i nie za bardzo się różniło, także no jakoś to się wszystko zamyka, nie?
Także no całe szczęście, że ty jesteś, bo no ja niestety z naszym synem w większości no siedzimy, zostajemy w domu, no rzadko kiedy o tak w weekend możemy przyjechać. Także nas mały, mały pomocnik chociaż tak <laughs> może nam pomóc.
No. No ale jak chcę mieć ładny pokój, to muszę przyjeżdżać, tak?
No.
No a tak jeszcze abstrahując od tematu, w przyszłym tygodniu będziemy właśnie mieli, zaczynamy mały urlop i być może zrobimy też z tego jakiegoś vloga z kilkuodcinkowego.
Będzie więcej czasu.
To w międzyczasie będziemy mogli Wam pokazać to miejsce, gdzie pojedziemy, tą część Polski, nie będziemy zdradzać co. Także niedługo czekajcie. Myślę, że wyjdzie z tego też parę odcinków. Może się Wam spodoba, może nie, nie wiem.
Ale to będzie dla nas pamiątka po prostu.
W razie czego będzie dla nas też pamiątka pewnie. My będziemy akurat już to trzeci raz pod rząd w ciągu trzech lat ostatnich, czyli rok po roku przyjeżdżam w to samo miejsce, ale naprawdę można tam odpocząć i cofnąć się sto lat do tyłu. Także trzymajcie się, powodzonka, jak coś komentujcie, lajkujcie, zostawcie subskrypcję i w razie czego zapraszamy kolejne pary, rodziny, które się budują podobne domy, takie same, czy w ogóle budują domy, bo też takich ludzi już tutaj mieliśmy, że po prostu wymieniamy się kontaktami z firmami, także jak coś, jesteśmy otwarci, zapraszamy.
No i zapraszamy w wolnym czasie.
Trzymajcie się, heja.
Cześć.